Cześć, z tej strony ja, Kacperskky, witam was w nowym odcinku z serii Nowa Liga, Nowy Skład. Chciałbym wam przedstawić skład B P L, jak będziemy grać w lidze dziewiątej. Na bramce Mignolet, w obronie Cahill oraz Sakho z Zabaletą, w pomocy Eriksen, Fabregas, Matic oraz Salah. W napadzie mamy Nasriego, Remiego oraz Williana. I takim składem będziemy grać w lidze dziewiątej. No to zobaczymy, jak nam wyjdzie. Zobaczymy pierwszy mecz z Ligi dziewiątej i zobaczymy, jaki przeciwnik nam się trafił. No, więc zobaczmy. Ravenna F C, mm, na, mm, Liga Angielska. Lecz dwóch zawodników z Ligi Hiszpańskiej, dokładnie z Realu, jest to Khedira i Kroos, na napadzie Remi, Matic. Czterech, możliwe, że czterech, tak, zawodników takich samych jak u mnie w drużynie, więc wszystko już ustawione, więc zaczynamy. Pierwsze podanie, Samir Nasri, tutaj samotna akcja, samotna akcja, próbujemy, co on wykombinuje, co ja wykombinowałem. Samotna akcja, lecz piłka była przejęta, zagranie Sako jeszcze, ale Remi był na spalonym i nic z tego nie wyszło. A, przenosimy się teraz do wolnego. I mamy wykonywalnego wolnego przez Samira Nasriego. Samir Nasri w murze pięciu zawodników. I Samir Nasri strzela i poprzeczka. No niestety ratuje tylko przeciwnika poprzeczka. Dla mnie to był pech, lecz tutaj kontra przeciwnika jeszcze idzie Kroos. Kroos wypuści Remiego. Remi strzela i... I strzela i jednak Mignolet obroni mój strzał. A tu jeszcze raz powtórka z technologii Goal Line, która jest zastosowana w FIFA piętnaście, że nie było gola i Toni Kroos z rzutu rożnego wrzuci piłkę i jednak, jednak pudłuje przeciwnik i ja mogę sobie bez problemu wykorzystać piątkę. I co tu się dzieje? Ojeju, znów ten szybki Remi, Remi i co? Jednak Mignolet, piękna obrona, naprawdę piękna obrona ze strony Mignoleta, mojego bramkarza. Zobaczymy jeszcze raz w powtórce. Ależ pięknie się wyciągnął i wybił tą piłkę, ale jednak przeciwnik ma rzut rożny i znów jest zagrożenie zwiększone. I co zrobi przeciwnik? I poprzeczka mnie ratuje. Dzięki bardzo, metalowy pręcie, za obronę mojej bramki. Jeszcze raz Remi. Remi strzela i znów poprzeczka. Ja nie mogę, czy wy to widzieli, widzieliście, jakie metalowe pręty są niech takie, no wiecie, no.
Takie pechowe no po prostu. I znów mamy akcję Crossa. Cross? Ja pierdzielę, znowu poprzeczka, znowu ten metalowy pręt. Ja pierdzielę, ale przeciwnik musi się wkurzać. I jednak moja kontra tutaj Remi, Remi. I co? I co? I znów <laughs> metalowy pręt, no nie mogę. Znowu metalowy pręt ratuje przeciwnika bramkarza, ogólnie mnie, czy przeciwnika przed utratą bramki. I przechodzimy do następnej akcji, ale tutaj William strzelał, ale jednak obronił. De Gea stanął w bramce, tutaj Mati coś, Mati coś próbował, ale jednak stracił piłkę Remi. Remi. Remi, co zrobi Remi? Remi podaje do Crossa, Cross z takich nożyc, trochę przewrotki, nie trafia. I Willian przejęcie. Przejęcie Williana, podanie do Salaha. Salah wrzuca Nasri z główki, lecz broni w ostatniej chwili przeciwnik. Jeszcze raz Nasri i obrona De Gea, lecz nie dobija tam Fabregas na pustą bramkę tak naprawdę Remi. I mamy rzut wolny, rzut wolny, tak, gdyż faulowany Remi. Wykonujemy wolnego Samirem Nasri. Nasri wykonuje rzut wolny. Czterech zawodników teraz w tym murze. I co? I obok bramki bardzo ładny strzał, lecz obok bramki. I kontra tutaj przeciwnika, podanie do Remiego. Remi. I ponad bramką strzał, lecz nie udaje mu się strzelić. Podanie Salaha do Remiego. Remi. Remi przeciwko, ale kiks, masakra, masakryczny strzał ze strony Remiego. Khedira wypuszcza teraz przeciwnego Remiego. Remi próbuje lobować, lecz nie udaje mu się to, gdyż Mignolet piłkę pewnie łapie. Nasri i jak to nie wpadło, jak to nie wpadło. Niesamowite i akcja Williana, Willian, Willian i tak samo nie trafi jak poprzednio Nasri. dziewięćdziesiąta minuta, mamy rzut rożny. Rzut rożny i co zrobi Nasri? Nasri strzela, ale jednak tutaj broni jakiś zawodnik przeciwnika i wypada na, piłka na rzut rożny. I chyba ostatni rzut rożny w tym meczu. Ostatnia akcja. Eriksen wrzuca piłkę, ale jednak nie, to nie była ostatnia akcja. Tutaj Zabaleta jeszcze próbuje, podaje do Eriksena. Eriksen wrzucił piłka, nożyce ze strony Nasriego, lecz piłka wypada na piątka wykonywana i gwizdek, końcowy gwizdek i koniec meczu. Zostajemy z jednym punktem i to tyle na dzisiaj, to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i czekajcie na następne odcinki z serii Nowa Liga, Nowy Skład. Na razie, cześć!